Cześć, ja jestem Rafalos, to jest kolejny odcinek z gry Raft. W dzisiejszym odcinku chcę sobie rozpocząć zwiedzanie wyspy Tangora, czyli ostatniej wyspy chapteru drugiego w Rafcie. Więc tak, na samym początku muszę sobie chyba popłynąć gdzieś na tamtą stronę, tak jak mi strzałki wskazują, więc otworzę sobie żagle, włączę je sobie i przygotuję i kotwicę podniosę. Dobra, tak. Udało mi się odzyskać zapis rafta po prostu. Udało mi się to zrobić dzięki temu, że był zbackupowany przez chmurę Steam. Tak, w międzyczasie przygotowałem sobie trochę ekwipunku. Przygotowałem sobie butlę z tlenem, bo słyszałem, że może się przydać tutaj, na tej wyspie. Przygotowałem sobie nową maczetę, trochę strzał do łuku, dużo jedzenia, więc myślę, że mi starczy tego wszystkiego. Dobra, udało mi się znaleźć wejście. Musiałem sobie użyć trochę wioseł, żeby podpłynąć tutaj. Więc tak, odstawię sobie wiosła i myślę, że możemy sobie zaczynać eksplorację. Dobra. Czy jedzenia mi na pewno starczy? Chyba powinno. Nie sądzę, żeby jakoś bardzo dużo było wymagane pożywienia. Na pewno nie więcej niż mam. Po prostu. Dobra. Jakoś wejdę może sobie tędy. Niestety może być ciemno, a nie mogłem sobie zrobić latarki na głowę, więc będę musiał wam trochę podjaśnić przy edytowaniu tego filmu, myślę, jeśli będzie za ciemno. Więc tak, tutaj całkiem możliwe, że będą szczury najpierw w tych kanałach, że tak powiem. Dobra, co tutaj jest? Zamknięte z drugiej strony, czyli muszę iść na storage area, czyli do magazynu jakiegoś. Na razie nie ma żadnych zagrożeń. Mam nadzieję, że nie jest za ciemno też. Dobra. Czy tutaj coś mogę podnieść? Nie wygląda na to. No to sobie zejdę chyba. Dobra. Więc tak, jesteśmy na niższym poziomie. Możemy iść albo do kafeterii, albo do magazynu. Zobaczę może, co jest przy kafeterii najpierw. Tam już szczura jakiegoś widzę. Niestety.
Dobra. Tak, zabrałem sobie też trochę pasty leczniczej, więc w razie czego będę w stanie się też uleczyć. Dobra, są szczury. Nawet nie zdążył mnie ani razu trafić, więc super. Mam nadzieję, że też, że mi maczeta wytrzyma w ogóle. Bo niestety nie zabrałem więcej niż dwóch. Z czego jedna jest już na wykończeniu. Taka gra mi się chyba zapisała. Dobra. Tutaj też nawet można pójść do storage'a, więc świetnie. Dobra, co jest tutaj? Wejdę sobie może tu, jakby były szczury. No i są szczury. Dobra. To jakieś chyba małe są, bo na dwa hity mnie trafił. Na dwa hity zszedł w sensie. Dlatego myślę, że to jakiś mały szczur. Dobra. Coś tutaj jest do podniesienia tutaj chyba tylko. Mogę sobie plastik podnieść. Plastiku nigdy nie za mało. Dobra, tu jest jakaś notatka.
Basically ordered us to push the engines to their limits. We're trying to outrun
Dobra, nie będę czytać, bo nie ma sensu. Jak chcecie sobie przeczytać, to po prostu
reactor. I sent a message up the tower.
możecie sobie zatrzymać ten film w tym momencie. Dobra, muszę się napić. Trochę. Jeden łyk i myślę, że sobie schowam, żeby jakoś oszczędzać tą wodę. Dobra, storage tam razem ze szczurami. Czy to jest jakiś labirynt po prostu? Mam wrażenie, że może być trochę labiryntem. Dobra, co to jest część generatora? Okej, przyda się. Nie spodziewałem się tego szczura. Też nie mogę go trafić, dobra. Trafiony. Bardzo dużo tej maczety się zużywa. Teraz jak zauważyłem. Może mi nawet nie starczyć tych maczet teraz. I znowu jedzenie. To jest chyba część generatora, więc tam chyba warto, żebym sobie poszedł. Bo coś myślę, że ten generator może być wymagany tutaj. Dobra. 4 ciosy na szczura i szczur pada, więc Trochę wytrzymałe są. Dobra, kolejna część generatora. Nie wiem, po co jest ten generator, bo nie widziałem chyba tak naprawdę żadnych gameplay z tej wyspy. Wiem tylko, że będę walczyć z robotami i że będę łazić po wieżowcach. Więc no. Poza tym to nie pamiętam, czy coś widziałem. Dobra. Czyli jestem tu, gdzie przyszedłem, tak właściwie. Skąd przyszedłem? Chyba. A nie. Dobra. Trochę się pogubiłem w tym labiryncie. Dobra, jesteśmy teraz w magazynie. Zobaczę sobie, co tu jest. Jest tak. Część generatora kolejna. I tam jest Surface Access, czyli możliwość wyjścia na powierzchnię. Ja sobie tu pójdę i sprawdzę, co tutaj jest. Bo jestem ciekaw, co jest w tym labiryncie po prostu. A, tu... A, dobra. Czyli mogłem sobie pominąć kafeterię po prostu, ale... Pewnie ten generator był potrzebny, więc pewnie i tak musiałbym tam wejść. Dobra. Tam jest jakaś plantacja, a tam jest wyjście na powierzchnię. Co ja muszę zrobić? Pewnie poprzesuwać tym magnesem te kontenery. Dobra, zobaczymy. Przedmiot jakiś? Drugi przedmiot. No, trochę jedzenia jest nawet jakby. Nawet jakby mi się pokończyło, to mogę sobie tu na tym jedzeniu po prostu grać. Dobra, trzy części. Nawet mi starczyło. I teraz ten elektromagnes pewnie działa, dokładnie. Tak, co ja muszę zrobić? Przejść muszę tam pewnie, bo tam nie wiem, czy się da w ogóle. Przejść. No, tam raczej nie doskoczę, więc chyba nie można tam się dostać. Więc zostaje mi pójście na powierzchnię. Czyli muszę tą zagadkę zrobić. Dobra. Czyli muszę jakoś tak linią i tu się dostać. Dobra. Zobaczymy, co to będzie. Jak to działa tylko. A, czyli mogę jedynie tak się przesuwać. Dobra. Dobra, chyba jest gotowe. Tak, dokładnie. Zrobiłem zagadkę. Trochę mi to zajęło, nie powiem, bo musiałem ogarnąć całe sterowanie i wszystko. Ale udało się.
Więc teraz powinienem móc sobie przejść na powierzchnię. Dokładnie. Świetnie. Dobra, pójdę sobie. Muszę się znowu napić. Teraz zacząłem się zastanawiać, czy na pewno całe jedzenie mi starczy, jak tyle go zużywam po prostu. Ale mam nadzieję, że to będzie dobrze. Dobra, wodociąg i co to jest, notatka jakaś? Dobra, znowu. Dobra. Więc jak będzie już na powierzchni, tylko jest kolejny szczur. Te maczety strasznie szybko się zużywają. Mogłem tu jakąś włócznię metalową zabrać. Chociaż i tak na roboty chyba będę używać łuku. Dlatego też sobie zrobiłem 13 strzał metalowych. Więc może to starczy. Chociaż nie wiem. Dobra, tam jest na powierzchni, tutaj mogę to otworzyć, nie mogę. Dobra, to sobie wyjdę na powierzchnię już. Co się dzieje aktualnie? Aha, zalało się i śluza się chyba otworzyła. Czyli muszę chyba sobie znaleźć inny sposób na wejście na powierzchnię. Też sobie zobaczymy, mogę sobie to założyć. Może się przyda. Dobra. Gdzie ja? Może muszę sobie pójść teraz tutaj. Dokładnie, po tej drabinie może muszę wejść. Albo i nie. Nie wiem, mogę dosięgnąć tego jakoś? Ta, mogę. Dobra, czyli wszystko się zalało. Nie wiem właściwie czemu. Może się tego dowiemy. Wysiadł chyba prąd tam przy generatorze, albo jeszcze działa, nie wiem. Dobra. Więc jak jesteśmy tutaj, to mogę sobie otworzyć tak, ale najpierw zeksploruję może sobie tą część. Dobra, notatka.
Upstairs.
Dobra, jakiś kapitan zaczął strzelać, no to... No. Opisali chyba zagładę Tangory po prostu. Dobra. Tak, co tutaj jest? Nic nie ma. Dobra, plantation. Teraz pytanie, czy ja mam iść na plantację, czy w tamtą stronę? Nie wiem. Pójdę sobie tutaj najpierw może. Zobaczymy.
Ta, tu jest jakaś kolejna zagadka. A nie, po prostu parkour. Z tego co widzę. Dobra. Skoro tutaj powinienem być, to pójdę sobie w tamtą stronę, bo może tam jakiś lód będzie. To jest chyba szybszy powrót po prostu. Z tego co widzę. No, chyba tak. Ta, szybszy powrót. Dobra, i tak, muszę sobie parkour zrobić. Zapiszę sobie, chociaż to i tak chyba nic nie da, bo gra zapisuje automatycznie przy śmierci. Niestety. Dobra, zobaczymy, jak to będzie. Poczekam sobie w razie czego, aż nie będzie elektryczności. Żeby w razie jak wpadnę, to nic się takiego nie zdarzyło. Dobra, truskawka. Tam jest notatka jakaś, a tu chyba nie ma wyjścia, bo czerwone jest. Zobaczymy sobie. Co to jest taśma? I notatka jakaś. Dobra. Tak, czy to mogę sobie otworzyć? Nie. Muszę sobie znowu zjeść. Strasznie dużo tego jedzenia jakoś idzie. Nie wiem czemu. Mogę to ściąć, ale nie mam siekierki, więc nic z tym nie zrobię, ale może jakąś roślinę nową bym dostał. Jakbym coś z tym zrobił. Dobra, tak. I tu mogę pójść sobie normalnie. Tak, co tu będzie w ogóle? Oprócz tego, że więcej parkura. Kilka taśm. Po co te taśmy? Się zastanawiam, bo chyba nie widziałem nigdzie jakiejś możliwości użycia taśmy. Co, wychodzi na to, że muszę wrócić tam sobie. Bo tutaj nic nie ma oprócz dwóch taśm. Tak. Trzy taśmy. Dobra. Nie chcę sprawdzać też, ile damage'a zadaje ta woda. Dobra. Takie, gdzie ja mam być teraz właściwie? Może tam i muszę to może skleić. Bo coś tak wygląda tutaj. W sensie świeci się po prostu. Może o to chodzi. Tak, dokładnie. Odblokowało mi to coś. Ale ciągle woda jest elektryzowana. Dobra. Mogło to się źle skończyć.
Niestety. Ale się udało. Tak, tam pewnie znowu potrzebuję kilku taśm. Tak sądzę, albo po prostu jest to zamknięte. Zaraz pewnie zobaczymy. Dobra, idę sobie tu. Tak, truskawka... Tak, chyba tam zamknięte i chyba nie ma sensu iść tam w ogóle. Chyba że tutaj coś. Ile taśm tu? 3 taśmy. No to pewnie tam te drzwi się otworzą. I pewnie będę musiał tu sobie wrócić. Z tego co widzę. Dobra. Czyli pewnie tu będę 3 taśmy zdobędę jakoś. Może. Może coś takiego będzie. Dobra, nie będę sobie może też sprintować, bo to zjada chyba najwięcej wody i jedzenia. A wolałbym oszczędzać sobie te rzeczy. Dobra. Czyli tak, mamy powierzchnię. Nie wiem, po co w takim razie tam są 3 taśmy potrzebne, skoro już normalnie jest wyjście. No dobra. Tak, chyba będzie walka z pierwszym robotem.
Running is bad for your health. Minor wound detected. Roger that. How may I assist you?
Czy mogą mnie stąd? Tak, mogą mnie stąd zdzielić. Tak, pierwszy robot, dokładnie. Pierwszy robot zniszczony. Moje wszystkie strzały odzyskałem na szczęście. Tak, co ja mam? Właściwie kartę chyba jakąś dostałem. Tak, karta magnetyczna Tangory. Czyli to odblokuje mi może jakieś wejście, którego teraz musimy chyba poszukać. Będę musiał się, coś myślę, wrócić na tratwę, jeśli będę chciał kontynuować zwiedzanie. Bo coś dużo tego jedzenia schodzi po prostu. Tak, czy tam coś jest? Coś wygląda, że może tu być. Nic tutaj nie ma oprócz robota tam. Dobra, wrócę się może. Zobaczymy, gdzie mamy pójść. Tam może, bo są jakieś drzwi takie złote. Co to jest w ogóle? Można wymieniać jakieś coiny na dekoracje jakieś chyba. Dobra, ale te drzwi są zamknięte z drugiej strony, więc nic sobie nie zrobimy.
Tak, może tu się dostanę? Nie. Chociaż tu może. Świeci się coś? Tak. Jedna karta magnetyczna. Dokładnie. Wzięło już mi z ekwipunku ją. Czyli zwiedzamy wieżowiec jakiś. Dobra, piętro szóste niech będzie. Dobra. Mam nadzieję, że nie będzie tu jakichś robotów. Chociaż nie wiem, czy one by się zmieściły tu nawet. Dobra, są szczury, a nie roboty. Dobra. Mało damage'a zadają w sumie, więc mogę nawet potankować, jakbym chciał. Dobra, coś tu jest? Nic. Co najwyżej mogłem się jakoś przedostać tam, jakbym zrobił jakiś parkour. Nie wiem, czy jest sens ryzykować. Bo wcale może tam nie być możliwości wejścia. Dobra, dostałem jakieś pełno przedmiotów. Rudę tytanu dostałem, fajnie. Tytanu jeszcze chyba nie widziałem na świecie. Na pewno wiedziałem, że istnieje w rafcie. Dobra, może to sobie zjem. Niech będzie. Żeby trochę miejsca odzyskać. Dobra, i tak będę musiał chyba na tratwę wrócić, żeby sobie miejsce w ekwipunku zrobić. Więc myślę, że to będę mógł zrobić zaraz. Dobra, coś jest? Tak, taśma. Aha, czyli ja muszę, jeśli dobrze myślę, zebrać 3 taśmy tutaj w budynkach i zejść na dół z powrotem do podziemi. Żeby coś tam zrobić. Jeszcze nie wiem co nawet. No dobra. Tak, kolejna taśma, druga już. Ciekawe, że tyle taśm tak szybko jest. Tam jest jakaś tyrolka, ale ja... Jak się do niej dostać? A, no tak. Mam jeszcze wyższe piętro. Ósme. Dobra. Czy mam w ogóle przyrząd do zjazdu na tyrolce? Mam. Więc fajnie. Dobra, muszę się tutaj spodziewać jakiegoś szczura. Że może być. Dobra, krata i jakiś coin. Niestety mam bardzo mało miejsca w ekwipunku. I tu wygląda, że muszę skoczyć sobie gdzieś. Tam chyba dokładnie.
Dobra, ale co ja mogę właściwie sobie wyrzucić? To chyba. To mogę też. Się nie przyda raczej. Deski też raczej nie. Dobra. Bo odpadków to mam akurat mało i chcę je sobie zostawić. Dobra, czy jest tutaj coś? Pieniążek? A poza tym to nic, dobra. Tak, tu mamy możliwość skoku. Czy coś jeszcze jest? Tak, tutaj. Tutaj nic nie leży. Tutaj też nic. Ktoś sobie malował. Coś mogę użyć. O, to mogę użyć. Jakiś przedmiot, co to jest? Siatka. Nie wiedziałem, że w ogóle coś takiego istnieje, więc to sobie wezmę. Co to robi? A, do łapania owadów, okej. Masa kokosowa, co to jest w ogóle? Co mogę tylko sobie wyrzucić? Dobra, to wyrzucę. No, dobra. To jest do jedzenia. Zjem to sobie może od razu. Żeby było. I tutaj mogę sobie trolką tam zjechać. No okej. Dobra. Ale tak, ja sobie wrócę teraz na moją tratwę. I myślę, że to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że sobie już wystarczająco zrobiłem jak na jeden odcinek. W następnym odcinku pozwiedzamy sobie jeszcze te wieżowce, których tutaj dużo jest. I do dwóch tak naprawdę mam możliwość wejścia, więc to sobie będę chciał zrobić na pewno. Więc tak, jeśli wam się spodobał ten film, to możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Będzie mi bardzo miło. No. A w następnym odcinku będzie się jeszcze więcej ciekawych rzeczy działo, więc to by było na tyle. No i cześć.